I nic mi nie może tu stanąć jak sarna na drodze. Dziś wjeżdżam sobie wasz zjebany rap. Buldożer.
Heniu, sowa do ciebie.
Sowa?
No, sowa. Z listem.
Dostałem się do
Nie będziesz dziś czarodziejem w tym sęk, ej, ale na koncertach zrobi dzisiaj bęk. Nie masz czasu na zrobienie przecierów, bo dostałeś się do szkoły raperów.
No, tutaj zaczyna się moja wielka kariera rapera.
Denerwujesz się?
Tak.
To jest spokój, tiara podziału wcale nie jest taka straszna.
Ale ja nawet nie wiem, co ona robi.
Ty jesteś normalsem, prawda?
Moi rodzice byli raperami, ale wychowywałem się w rodzinie normalsów.
To wszystko wyjaśnię. Moja familia, widzisz, jest już w rapie od pokoleń. Wszyscy moi bracia ukończyli tę szkołę, ojciec pracuje nawet we wytwórni. I widzisz, teraz przyszła kolej na mnie. Tiara podziału ma tylko za zadanie wskazać ci osobę lub grupę osób, która będzie twoim naturalnym wrogiem i tyle.
Ale ja nie chcę mieć żadnych wrogów.
I nie będziesz miał. Znaczy się, będziesz, ale tak na pokaz. Wiesz, w piosenkach, bifach itp., żeby się krążki lepiej sprzedawały. Mordo, ogarniesz.
Okej.
A tak w ogóle to jestem Donald. Donald Łasica. Ale wszyscy mówią do mnie Don. A ty?
Henryk Dzbaniarz.
To ja.
Pana kolej. Co pan tak stoi? Siądzie pan na jajcach. Choć z zewnątrz kobieta, w majtkach niespodziankę niosę. Tiara podziału powie ci, z kim będziesz miał kosę.
Z kim by cię tu skonfliktować?
Proszę, tylko nie z policją. Tylko nie z policją.
A co? Bał się boisz?
Nie, tylko uważam, że stać mnie na coś więcej.
Ha, no dobrze. W takim razie twoim przeciwnikiem będą lamusy.
Lamusy?
Lamusy.
Czyli co?
Mów po prostu, że z lamusami się nie trzymasz. Lamus to pojęcie otwarte na interpretację, więc w sumie każdego, kto ci podpadnie, możesz nazwać lamusem.
O, dobre, podoba mi się.
Panie dzbanie, jeżeli pan zmieni zdanie, to można zawsze zmienić wybór czapki. Wystarczy trochę magii.
Słuchajcie mnie teraz uważnie, bo nie będę dwa razy powtarzał. Nazywam się Seweryn Skate i będę waszym profesorem. Dzisiaj zajmiemy się wyborem pseudonimu artystycznego, czyli ksywki, która będzie z wami do końca waszej kariery. Dlatego potrzebuję waszego pełnego skupienia. Ty! Jak się nazywasz?
Piotr, panie profesorze.
Od dziś będziesz P do R. Ty?
Ja Donald.
Ty będziesz D do D. Ty.
Henryk Dzbaniarz.
Henio. Henio. Losuj. Henio KJD. Twoja kolej.
Julia ZSU.
Ty będziesz małża. A ty... Ile masz lat?
18.
Będziesz młoda. Albo lepiej, Young młoda. Dziękuję. Koniec zajęć.
KJD.
Jeszcze jedno. Pamiętajcie, wasz przydomek nie jest najważniejszy. To rap nadaje sens ksywie.
Magia! <laughs>
Wiesz, o co chodzi.
Nie. Wiesz, o co chodzi?
Wiesz, o co chodzi.
Nie.
Bardziej z przepony. Głośniej. Gestykulacja, agresja. I ćwiczymy, ćwiczymy. Wiesz, o co chodzi.
Wiesz, o co chodzi?
Nie no, nie wiem, o co chodzi.
No jest spora szansa, że nie zdacie.
Wiesz, o co chodzi.
To nie tak. Nie mówi się, wiesz, o co chodzi. Popatrz. Wiesz, o co chodzi, mordo.
Wiem. Wow, działa.
Brawo, pani Heronimo! 10 punktów dla musculu.
Dziękuję, pani Maggolec.
Stary, a wiesz, że Kamil Ślimak od tyłu to też jest Kamil Ślimak?
Rzeczywiście! No nie! A wiesz, że jak żeby pójść spać, to musisz najpierw się położyć i udawać, że śpisz?
To jest genialne, ja na to wcześniej nie Musimy to gdzieś zapisać.
Nie, ja zapamiętam. Ja zapamiętywałem od dziecka wszystko, naprawdę mam pamięć ze stali, nie masz się o co martwić.
Tak, Heniu, ty faktycznie tak mi mówiłeś ostatnio nawet, że...
Dawaj, dawaj.
Psu, brat. Co ty na to?
Idealnie.
Przecież nie ma takiego słowa.
Ciebie nie ma, mordo. Idealnie obok? Skrr.
Ej, ej, o co chodzi z tym typem?
To wy nie wiecie? To pupilek dyrektora. Jego ojciec był wziętym raperem, zanim nie wzięli go do kicia. Podobno na dożywocie. Właśnie wtedy powstała ta blizna. Teraz, gdy tylko w pobliżu znajduje się mundurowy, blizna zaczyna go piec.
Pleciesz bzdury.
Tak? To popatrz.
O, nic na mnie nie macie. To wszystko pomówienia.
Demon.
Wow. Chodźcie, nie chcę się spóźnić na lekcję historii.
Drogie gówna, znaczy dzieci. Co do lekcji historii w rapie, to historia jest nieważna. Najważniejsze jest to, co będzie. Tylko musicie pamiętać jedną rzecz. Kiedyś nazywało się to hip-hopem, potem rapem, potem trapem. I tak naprawdę nieważne, jak to się nazywa. Chodzi o to, że młodzi zmieniają nazwę tego, co robią, żeby odróżnić się od starych, a tak naprawdę robią jedno gówno. Panie Juliosie też u!
Przepraszam, proszę pani.
Skoro lekcję historii mamy z głowy, to może pora na lekcję stylu. I teraz, żeby przywołać moje pomocy naukowe, użyję bardzo antycznego zaklęcia używanego w latach 2011-2013. Najważniejsze to jest mieć swój unikalny styl, a dokładniej mówiąc jeden z trzech dostępnych. Pierwszy. Nic nie miałem, teraz mam więcej. Miałem bardzo źle, miałem chyba najgorzej na świecie. <laughs> No wiecie, taki żalący się lamus, który licytuje się, kto miał gorszy start. Dalej.
Drugi styl. Mam wszystko, co chcę. Dupy, pieniądze. A tak naprawdę jeździ autobusem, ma 4 niezapłacone mandaty i wszystko, co ma, to od ojca. I trzeci styl. Wożę się z gangusami, jestem niebezpieczny, groźny, nie? A tak naprawdę jak przychodzi co do czego, kupa w Stany i na komendę sprzedać kolegów.
To coś dla mnie.
Ale ty jesteś czysty jak łza.
Dzisiaj jechałem autobusem bez biletu, więc uważaj, bo możesz być następny, kolego.
I co, mną się przejedziesz bez biletu?
Mhm. Tobą się przejadę bez biletu.
Mhm.
Wasze podejście do kobiet jest jedną z najistotniejszych kwestii we współczesnym rapie. W tej materii macie dwie możliwości. Albo będziecie nawijać, jak dziewczyny są łatwe, a wy w pełni świadomie z tego korzystacie, albo będziecie nawijać, jakie są nieczułe i niewierne i łamią wasze kruche serduszka. Tak, panie Łasic?
Profesorze Skate, a jak ja chciałbym nawijać i o tym, i o tym?
Możesz, możesz, ale na dwóch różnych trakach.
Jak będę chciał, to nawinę i w jednym tracku.
Co powiedziałeś?
Powiedziałem, że jeśli będę chciał, to w jednym kawałku będę zmieniał zdanie tyle, ile będę chciał.
<laughs> Daleko zajdziesz, panie Piotr. Żarty się skończyły. To będzie najważniejsza lekcja obrony przed krytyką, jaką kiedykolwiek mieliście. Czy ktoś z was wie, co jest w tej skrzyni?
Internauta?
Nie. Coś znacznie groźniejszego. Internauta zaangażowany.
Komentarz?
Tak. Komentor. A teraz radźcie sobie z nim sami.
Pierwsza płyta była lepsza.
Nic o mnie nie wiesz.
Tylko bit to ratuje.
Nie znasz mnie, to nie oceniaj.
Sprzedałeś się.
Jak ci się nie podoba, to możesz wypierdalać!
Gratuluję, panie Dzbaniarz. Jest pan gotowy do egzaminu.
To są teksty, które płyną prosto z serca. Szanuję mych mentorów i vice versa. Vivi. W życiu miałem pod górkę, no same schody. Tup, tup. Teraz nikt mnie nie zrani bez mojej zgody. Dobrze, że spotkałem tych nauczycieli, co rozpalili we mnie płomyk na nadziei. Pstryk. Dali mi siłę, żebym sam przenosił góry. Życzliwość wypełnia te szkolne mury.
Panie Dzbaniarz, widzimy się we wrześniu.
W finale? Panie tak, panie. Trzy razy tak.
O, wiedziałam, że ci się uda.
Twoja kolej.
Dasz radę.
Powodzenia.
Tak.
Hajs, dupa, sukę, pukam, szybka, fura, szybka, fura.
Geniusz, po prostu geniusz.
O mnie też tak mówili.
A mi już kiszona na wieko parła. Ja muszę wam coś powiedzieć, kochane. Tak naprawdę nie jestem nauczycielką, jestem typem. Ale plusem jest to, że możemy się ostro zabawić. Biegnijcie do ciemnego pokoju, zaraz będę.
Cześć dziewczyny, gracie w Scrabble? Kliknijcie w link i zobaczcie wielką bitwę Scrabble, w której graliśmy ze znanymi sportowcami. Sprawdźcie, kto wygrał, kliknijcie w link, polecam. Henryk Dzbaniarz.
To są teksty, które płyną prosto z serca. Szanuję mych mentorów i vice versa. Vivi.